Cześć, nazywam się Łukasz Czaszkiewicz i omówię zadanie rozmycie. W zadaniu rozmycie mieliśmy sobie jakiś obraz, który był złożony z zer i trójek, tablicy jakiejś tam wielkości n na m. Dla uproszczenia nie piszę zer, żeby było czytelniej. Tylko zostawiam puste pola i mieliśmy, ktoś tam, jakiś bohater zadania, niósł ten obraz i padał deszcz. Przez to obraz się rozmył i każda trójka, która była, zamalowała sąsiednie pola na wartość 2, a każda dwójka, jaka była jeszcze, zamalowała sąsiednie pola na wartość 1. Mieliśmy powiedzieć, mając dany jakiś początkowy obraz, mieliśmy powiedzieć, jak będzie wyglądał końcowy stan tego obrazu. No i żeby to zrobić, to po prostu pisaliśmy sobie jakąś funkcję, która wyznacza nam wartość w jakimś danym miejscu, w zależności od tego, jakie są wartości na sąsiednich polach. I dwa razy przechodziliśmy sobie przez wszystkie pola tablicy, zapuszczając sobie tę funkcję na każdym polu i właściwie tak wyglądało rozwiązanie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy sobie jakieś pole i wstawimy na nim dwójkę, to od razu wiemy, że przy następnym przejściu wstawimy na nim jedynkę, wstawimy na jego sąsiednich polach jedynkę. Wiadomo, że nigdy nie będziemy potrzebowali więcej niż dwóch przejść, no bo wstawiamy tylko te wartości 2 i 1. Więc nigdy się nie zdarzy taka sytuacja, że gdzieś musimy wstawić jedynkę, a się okaże, że w poprzednim przejściu nie wstawiliśmy obok dwójki. No bo tę dwójkę musimy zawsze wstawić w tym pierwszym przejściu. Taka funkcja oczywiście musi uważać na to, żeby w jakimś polu, na przykład tutaj, gdy mamy trójkę, obok mamy dwie dwójki i przy tym kolejnym przejściu, żeby nie wstawić tutaj z powrotem jedynki, tylko najpierw sprawdzić, jaka jest tutaj wartość i zawsze zachować tę największą. Mogliśmy sobie pozwolić na taką złożoność czasową tego rozwiązania, bo plansza była o rozmiarze tylko 300 na 300, czyli przejście jej jeden raz zajmuje nam stosunkowo niewiele czasu, dlatego też możemy spokojnie przejść ją trzy razy i w ten sposób rozwiązać zadanie. Dziękuję.